Witajcie! W tym odcinku kilka słów na temat kącika muzycznego dla dziecka. Jeśli teraz pomyślałeś, o nie, to nie dla mnie, to właśnie tak, ten odcinek jest dla Ciebie i oczywiście dla wszystkich rodziców, którzy lubią tańczyć, śpiewać i grać. Także zapraszam do oglądania. Często w tych pierwszych latach, a nawet pierwszych miesiącach życia za bardzo nie myślimy o rozwoju muzycznym dziecka. A szkoda, ponieważ to właśnie w tym czasie rozwija się jego słuch muzyczny i poczucie rytmu. Jest to w sumie taka faza wrażliwa, która rozwija się równolegle z umiejętnościami mowy, języka i tutaj dla większości rodziców jest to oczywiste, że do dziecka w tym wieku, w pierwszych miesiącach i latach życia trzeba bardzo dużo mówić, aby ta mowa się rozwijała, a z muzyką już tak jest nie do końca, co troszeczkę o niej zapominamy. I niech nas tutaj nie zwiedzie myśl, że a ja nie mam słuchu, więc pewnie moje dziecko też nie będzie miało, ponieważ każde dziecko rodzi się z potencjałem muzycznym, który możemy pomóc mu po prostu rozwinąć. I powiem Wam szczerze, że tak naprawdę muzyka to jest taki uniwersalny język wszystkich ludzi i często dziecko na początku nawet właśnie dzięki niej się z nami porozumiewa. U nas na przykład była taka sytuacja, że kiedy mój synek jeszcze nie potrafił mówić, to na przykład potrafił już sobie zanucić prostą melodyjkę typu a, a, a. I już wiedzieliśmy, że właśnie jest to taki czas na spanie, czas na odpoczynek. Maria Montessori bardzo lubiła w otoczeniu dziecka porządek. Oczywiście ona ten porządek lubiła dlatego, że widziała, że dzieci go lubią, że dzieci w takim porządku się lepiej rozwijają. Dlatego warto właśnie stworzyć taką przestrzeń muzyczną, tak aby te wszystkie instrumenty, które w domu mamy, nie były rozprzestrzenione po całym mieszkaniu czy właśnie domu, tylko znajdowały się w jednym miejscu, aby dziecku łatwo je było znaleźć, kiedy będzie miało ochotę pomuzykować. I teraz, jeżeli tych instrumentów nie mamy za dużo, to możemy stworzyć taki koszyk muzyczny. Natomiast jeżeli mamy ich więcej, to możemy przeznaczyć cały regał na nie albo jakieś poszczególne półki, gdzie dziecko będzie wiedziało, że może je tam znaleźć. I teraz od jakiego wieku już możemy dziecko otaczać instrumentami? Tak naprawdę będzie to już od kiedy dziecko skończy 6 miesięcy, siedzi i może jakieś proste instrumenty do rączki chwycić. Wtedy na przykład w jego otoczeniu możemy umieścić malutkie marakasy, takie niewielkie, właśnie żeby mu się łatwo trzymało. Tutaj dla porównania mam takie większe marakasy dla starszych dzieci, ale tak jak widzicie, te będą o wiele wygodniejsze dla małego dziecka, są malutkie i łatwo mu je chwycić. Z innych instrumentów to na przykład będą takie shakery w postaci jajeczka. Mam tutaj jeszcze taki motylek, też marakas, ale właśnie w kształcie motylka. Bardzo fajnie sprawdzi się taka deszczownica, też niewielkich kształtów, lekka. Na rynku są też większe deszczownice, one też są bardzo fajne, ale jednak są większe, także przeznaczone już dla starszych dzieci, bo są też cięższe.
I tutaj do takich maluszków poleciłabym Wam również, aby umieścić w jego otoczeniu flet, bo na przykład mój synek już w wieku około 8-9 miesięcy już swoje pierwsze jakieś dźwięki na tym instrumencie umiał wydobyć. Sprawiało mu to bardzo dużo przyjemności i frajdy i dzięki temu też właśnie ćwiczył sobie wydychanie powietrza. Kiedy mówimy o instrumentach, to zachęcam Was również, abyście te instrumenty kupowali drewniane z dwóch powodów. Z jednej strony one mają wtedy przyjemniejsze dźwięki, a z drugiej strony są o wiele, wiele bardziej trwałe, a wierzcie mi, że instrumenty posłużą Waszym dzieciom naprawdę na wiele lat, ponieważ bawią one zarówno roczniaka, dwulatka, jak i starsze dzieci. Także naprawdę warto tutaj troszeczkę może więcej wydać pieniążków, ale właśnie zainwestować w drewniane instrumenty, które po prostu nie zniszczą się tak szybko i będą Wam długo, długo towarzyszyć. Z kolejnych instrumentów, jakie już dla starszych dzieci możemy zakupić, to tutaj właśnie mam te duże marakasy. Mam takie janczary w postaci rozgwiazdy, dzwonki, albo taki bębenek z koralikami po bokach. Też fajny instrument. Mamy oczywiście bębenek tutaj i tamburyno po drugiej stronie. Dla dzieciaczków fajnie też się sprawdzą dzwonki. Jeżeli właśnie mamy tutaj metalowe elementy, to są to dzwonki. A jeżeli natomiast ten instrument ma drewniane elementy, to jest to ksylofon. Jeżeli jesteśmy przy instrumentach, to chciałam Wam tutaj przedstawić taką zabawkę typowo montessoriańską. Jest to zabawka, ale właśnie jest ona oparta typowo na zasadzie właśnie Montessori. Polega to na tym, że z jednej strony mamy kolorowe dzwonki, one tutaj mają taką ściągę, jak należy je po kolei ułożyć i one wtedy są po kolei ułożone. Posłuchajcie, jakie mają dźwięki. Natomiast z drugiej strony mamy dzwonki, ale tym razem one mają wszystkie takie same kolory i zadaniem dziecka jest odnalezienie takiego samego dźwięku. Teraz Wam to zaprezentuję, słuchajcie. Ten jest akurat taki sam, ale teraz szukamy drugiego dźwięku.
I tutaj jest ten sam dźwięk i wtedy przekładamy dzwonek na drugą stronę. Także bardzo fajna zabawka, która ćwiczy u dziecka rozpoznawanie takich samych dźwięków. Z innych dzwonków, jakie możecie zakupić, to są takie dzwonki na rączce. Ja akurat teraz się też właśnie zdecydowałam na ich zakup, ponieważ mój synek w wieku 2 lat po prostu bardzo, bardzo pokochał dzwony. Zaczęło się od dzwonów kościelnych, które po prostu uwielbia i cały czas słucha, jeżeli ma taką możliwość. I dlatego teraz ma w domku takie swoje dzwony, bardzo je lubi. Tych dzwonków jest 8, także też cała gama i mają one takie dźwięki. I z tymi dzwonkami też możemy z dzieckiem pracować, to znaczy na przykład kiedy dziecko ma zamknięte oczy, my gramy na dzwonkach i prosimy dziecko, aby próbowało odtworzyć taką samą melodię. Z innych rzeczy, które warto w takim kąciku muzycznym mieć, to tu mamy taki koszyk z chustami i wstążkami. Fantastyczna sprawa. Dzieciaki po prostu uwielbiają tańczyć, bawić się właśnie przy użyciu takich różnokolorowych chust. One naprawdę mają bardzo wiele możliwości. W ogóle dzieci w tym mniejszym wieku też lubią sobie je zakładać, zdejmować i różne takie opcje. Więc naprawdę tutaj będą zastosowane nie tylko do muzykowania. I również fajnie się sprawdzają już dla starszych dzieci takie patyczki wstążkami, kiedy dzieciaczki tańczą sobie i to też im sprawia bardzo, bardzo dużo frajdy. Powiem Wam szczerze, że warto w takie codzienne życie właśnie wprowadzać różne takie rytuały muzyczne. Może być to na przykład takie poranne śpiewanie piosenki albo wieczorna kołysanka. Dzieci to bardzo, bardzo lubią i zachęcam Was właśnie do tego, abyście takie piosenki też dzieciom śpiewali. Zupełnie nie przejmujcie się swoim głosem, jeżeli nawet nie macie tego słuchu, to nieważne, warto, że śpiewacie i wtedy u dziecka też ten słuch się rozwija. My w naszym kąciku muzycznym mamy jeszcze takie książeczki muzyczne, dwa rodzaje. Z jednej strony jest to książeczka, w której dziecko może sobie samo posłuchać muzyki. To akurat jest taka seria Poznaję dźwięki, muzyka klasyczna i wciskając przycisk właśnie dziecko sobie taką melodyjkę słucha. Tutaj w każdej książeczce jest 6 utworów. Mój synek naprawdę bardzo, bardzo te książeczki lubi. Jak dla mnie może troszeczkę te dźwięki są za krótkie, mogłyby trwać dłużej, bo trwają około 5 sekund i te przyciski są też takie dosyć trudne do wciśnięcia, także około roku to synek jeszcze nie potrafił ich wcisnąć, ale już teraz sobie spokojnie z tym radzi, także bardzo, bardzo fajna rzecz. A drugi rodzaj książeczek muzycznych, jaki mamy, to są takie zwane książeczki do śpiewania. Jest taka właśnie seria książeczek z prostymi polskimi piosenkami.
typu na przykład jedzie pociąg z daleka albo miała baba koguta, i w tym momencie, kiedy z dzieckiem siedzimy, to nie czytamy tekstu, tylko właśnie wyśpiewujemy go i dzieciaki bardzo, bardzo to lubią, także jeżeli nawet Wasze dzieci nie są zainteresowane książeczkami, to polecam Wam, abyście spróbowali takie książeczki do wyśpiewywania, bo myślę, że im się to bardzo spodoba. W takim kąciku muzycznym możemy mieć jeszcze jakiś taki odtwarzacz do płyt, do muzyki dla starszych dzieci, kiedy one sobie właśnie mogą tą muzykę włączyć wtedy, kiedy mają ochotę. My akurat jeszcze takiego odtwarzacza nie mamy, ale zdecydowałam się na zakup takiego panelu orkiestra. Bardzo fajna rzecz. Jest tutaj wgranych 15 utworów i dziecko jak gdyby może wybierać, który instrument gra. Posłuchajcie.
I mam dla Was jeszcze jedną informację. Normalnie panel dyrygenta ma jeszcze wbudowane światełka, ale jak wiadomo, tutaj przy słuchaniu muzyki te bodźce wzrokowe są nam zupełnie niepotrzebne, więc te światełka można dosyć łatwo wyłączyć, odkręcić z tyłu panel i jest tam specjalny kabelek, który można odłączyć i właśnie te światełka wyeliminować.
W kąciku muzycznym mogą znajdować się jeszcze karty pracy z instrumentami lub z kompozytorami. Ja dla Was stworzyłam karty pracy właśnie zawierające instrumenty, gdzie dziecko może sobie tą wiedzę utrwalić. Do pobrania oczywiście na mojej stronie lekcjamontessori.pl. Większość tych instrumentów, które Wam tutaj przedstawiłam, znajdziecie również w sklepie internetowym Majolinek. Poniżej filmiku również znajdują się dla Was linki. Jeżeli tych parę informacji, co Wam tutaj podałam o muzykowaniu, są dla Was niewystarczające, to również serdecznie zapraszam Was na stronę Pomelody. Tam naprawdę jest bardzo, bardzo, bardzo dużo informacji i treści, jak możecie z dzieckiem na co dzień muzykować i tą muzykę w jego życie wprowadzać. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie o komentarzach, linkach, subskrypcji. Znajduję się również na Facebooku i Instagramie, więc tam możecie mnie obserwować, polubić. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.